Wysadzone macie lub będziecie sadzić teraz dużo, dużo warzyw, zwłaszcza tych ciepłolubnych już do gruntu, ale i kapustki pewnie, jakieś kwiatki. I te, które zostały już posadzone, na pewno w te zimne dni doznały trochę stresu przez te mrozy, przez te zimna. Te, które będziecie sadzić, znowu doznają szoku, też stresu, że z takich ciepłych, cieplarnianych warunków je nagle wyrzucacie gdzieś tam na dwór, na surowe warunki. I temu, żeby zapobiec przed tak dużym stresem, żeby roślinki szybciej się przystosowały, można zastosować ten środek na bazie, na bazie drożdży, który już wielu z Was stosuje. Stymulacja metabolizmu i ochrony przed nadmiernym stresem rośliny. Po prostu pomagają one w tym, żeby roślina szybciej, łatwiej zniosła nowe warunki.